Dobra, co to za story?
Napoje bezalkoholowe są dostępne w Biedronce. Są one dostępne w 4 różnych smakach, także próbujcie i testujcie.
To kurwa miałem oglądać?
Zobaczcie, jaka fajna butelka w ogóle.
Team X na przecenie? Zawsze chciałem to spróbować.
Miałam się dzielić z wami wszystkim, więc mówię wam to teraz, że przed chwilą poszłam sobie normalnie na trening i musiałam wyjść, bo nie wiem, co jest grane, strasznie mnie tak boli od środka wszystko. W sensie nie wiem, teraz czuję się źle. Nie wiem czemu, naprawdę.
O Boże.
Wszystkim, więc mówię wam to teraz, że przed chwilą poszłam sobie normalnie na trening i musiałam wyjść, bo nie wiem, co jest grane, strasznie mnie tak boli od środka wszystko. W sensie nie wiem, teraz czuję się źle. Nie wiem czemu, naprawdę.
Dama w opałach. Piszemy. Ej, ale to jest... No dobra, coś tam jej to... Może ma po prostu gorszy dzień, bo to nic z tego story nie można wyczytać, ale dowiedzieliśmy się, że chodzi na treningi.
10 złotych.
Podejrzewam, że MMA.
Miałam się dzielić z wami wszystkim.
Co to jest za niebo? Takie chmury to takie właśnie były dzisiaj nad klubami MMA. Za długie paznokcie do MMA? Story Lexi? Czemu story Lexi?
Ja całkiem wam zapomniałam pokazać moje włosy, bo ja...
<laughs>
So sorry. To nie było w stylu Malika, bo on jest zawsze taki. Słuchajcie, pytanie do was, ok? Bo od kilku lat jestem gnębiona przez takiego szmaciarza. Wiem, że nie powinno tak mówić, ale
Kurwa. W ten sposób, że z wyrol ja rozumiem, nie? Dziadlas rozumiem, ale w ten sposób? To posłuchajmy.
Dosłownie to jest szmaciarz. W każdym razie zazwyczaj nie zagłębiam się w takie tematy i jakby hate istnieje i ja raczej nic dzisiaj z tym nie zrobię, ale zdecydowałam, że you know what, today is not the day. Nie mam najlepszego humoru i wkurza mnie ten typ. Przed chwilą napisał czarna szmata, jakieś tam inne rzeczy. On cały czas od kilku lat pisze do mnie, w ogóle to jest jakiś fan, dosłownie, to jest jakiś fan i ja mu planuję odpisać, ale muszę jakąś fajną ripostę mieć, wiecie? I pytanie teraz do was, jak fajnie komuś pocisnąć, ale też nie mogę dać poznać po sobie, że wiecie, że mnie tutaj poniosło i że mi to robi, czy coś takiego. Więc taki fajny,
Ja pierdolę.
dobry pocisk, ale nie za mocny,
Wiecie, widzowie, on ogląda moje story, to jakiś fan. Ej, to powiedzcie mi, jestem mega wkurwiona, nagrywam 3 story, że jestem wkurwiona, ale jak dać repost, ale tak, żeby on nie wiedział, że jestem wkurwiona, bo on nie ogląda moich story wcale, bo wcale nie jest fanem. Czego kurwa nie rozumiecie, widzowie?
bo ja jestem osobą publiczną, więc też nie mogę tutaj, wiecie, lecieć z nim jak